Witam Was serdecznie. Zanim przejdziemy dalej, pamiętajcie o zasubskrybowaniu mojego kanału, łapce w górę oraz dzwoneczku. Gotowi? No, to była jedna z większych dubi, jakie mam. Phormictopus Green Femur. Piękna samiczka. Rośnie nam tutaj cały czas. Tu niedawno wyliniała, więc pod boku widzimy, że jeszcze ma pokłady miejsca i chętnie coś jeszcze wtrąbi, więc na razie niech sobie to zje. Za tydzień pewnie kolejny dostanie taki łup duży. Lecimy dalej. Brachypelma Emilia. Zobaczymy, czy będzie głodna. Pięknie chwyciła i nie kazała się prosić. Tutaj mamy Chilobrachys SP Prachuap Kirian, który lada chwila będzie się przesiadał do Matchboxa. Tu mamy Diplura sanguinea.
W kolejnej wylineczce. Jak widzimy, te gatunki nie mają żadnego problemu, żeby złapać coś większego od siebie. No i chyba tyle. Cyclosternum schmardae. Mam nadzieję, że nie zmaściłem tutaj wymowy. No cóż, chyba tyle starczy. Tu Heterothele villosella. To już też jest jeden z tych pocisków szybkich. I lecimy dalej. Tutaj mamy Heterothele gabonensis. I poszedł do dziury. No i lecimy dalej. Tu mamy pajączka Ceratogyrus sanderi. Smacznego. No i proszę, świerszcz przez jakiś czas udawał martwego, a teraz nie musi udawać. Tu mamy jeszcze mały happy dancing na koniec i lecimy dalej. Ceratogyrus darlingi. Wyskoczył, złapał, wskoczył. Czyli to jest bardzo typowe dla tego gatunku. Karmię go akurat świeżo po zroszeniu, więc nie przejmujcie się, nie ma on za dużo wody. Punktowo mu tutaj troszeczkę nalałem, aby kolejny tydzień, może półtora, mógł sobie przetrwać. I lecimy dalej. Szybka piłeczka. Popatrz, Olusia. Co to jest? Nandu?
Kulomaty.
Chromatus. Ale go dorwał moment.
Latus czy kloma?
Nie, to nie jest auratus, to jest chromatus.
Kloma.
Czyli podobny do kogo?
A Czesia.
Tak, czyli białokolanowego, tylko że ten ma bardziej czerwony odwłok i jaśniejszy karapaks, ale kolanka również ma białe.
Malutkie.
Pewne podobieństwa faktycznie są.
Ale że nie zjadło.
A złapał go, pewnie, że go zje za chwilę.
A gdzie ma swoje odłoki?
Odwłok jeden ma z tyłu.
A dwie ma przecież. Bo jeden z tyłu, a jeden z przodu.
<laughs> Z przodu ma helicery, nie odwłok, dziecko.
Gdzie ma ząbki? Szukam jego ząbki.
No z przodu są ząbki. No ale też już jest spory. Spróbujemy? Spróbujemy. Może akurat mu zasmakował i zje drugiego. No pewnie, że tak. Coś się nam ostatnio własucha zmienił. Dwa helicery i dwa świerszczyki, to rozumiemy. Dobra, teraz nakarmimy sobie
Nie. Blachy perma, ale
biceps, czyli ptasznika złocistego.
czego?
Ciekawe, czy będzie głodny. O! Ale upolował.
Zjedz.
Nie dał mu żadnych szans. To mi się podoba.
No, wcinaj, wcinaj.
Wcinaj, wcinaj, bo więcej nie będzie dzisiaj. Ostatni pan świerszcz dla ciebie. I tak oto postępuje King Baboon ze swoimi ofiarami. Zero szans. I spacer do Mordoru. No tutaj jest kolejny chromatusek. No, było blisko. Teraz to już bardzo blisko. Szkoda, że nie na wierzchu, no ale cóż. No mógłby go tak na wierzch wyciągnąć, bo tam trochę ciasno ma. No tu mam Cyriocosmus giganteus. No i próbował, próbował go przetargać. I chyba mu się udaje.
Oh yeah. Cudo. No, myślę, że tyle starczy. Dorychotele exilis. Niebawem pewnie jeszcze zobaczycie Dorychotele diamantinensis, bo od jakiegoś czasu mam kolejną sztukę. Wcześniejsza niestety padła jako podrostek. Szkoda mi jej było okropnie, bo pająki nieziemskie, nie mogę się doczekać, jak ta nadgoni ją do tamtego stadium. Wracamy tu jeszcze na chwilkę, ponieważ jak podlewałem wodą, zauważyłem, że zaczęła atakować krople i tak sobie pomyślałem, że może jeszcze by chciała. No, świerszcz już chyba wiedział, że znajduje się w kiepskim położeniu. No cóż, smacznego Doli i lecimy dalej. No i proszę. Ami SP Panama złapała sobie świerszcza bananowego. No, widzę, że idzie do przodu elegancko. Tu mamy Horotele longipes. Aj, trochę za szybka ta akcja. No trudno. Tutaj mamy pajączka Chilobrachys guangxiensis kontra karaczanek dubia. No tu już mamy jakieś 1,5 do 2 DC.
No i lecimy dalej. Tutaj mamy gramostole i heringi. No dawaj, tchórzu. No cóż, Grammostola iheringi nie jest zainteresowana. To zje kiedy indziej. I tu mamy Grammostola pulchra. No, myślę, że jak zje sobie taką tłustą kuleczkę, to nie będzie głodna. Rośnij, rośnij, bo nie mogę się doczekać, jak będziesz dużą, mam nadzieję, samiczką. Ptasznik węglany to jest coś, co zawsze chodziło mi po głowie. No i wreszcie od jakiegoś czasu rośnie u mnie na hodowli. A my lecimy dalej. No i kędziorek zabrał się tutaj za polowanko. No i dzięki temu przez jakiś czas na pewno głodny nie będzie. A my lecimy dalej. Pamphobeteus mascara. Chociaż szczerze, jak patrzę, co ta samiczka robi z tymi karaczanami, to się powinien nazywać masakra, a nie maskara.
Świetna sprawa. Wszystkie ptaszniki z rodzaju Pamphobeteus i Phormictopus mają w sobie to, co uwielbiam właśnie w ptasznikach. Duże, potężnie zbudowane, z pazurkiem, potrafią się postawić, mają charakterek, nie takie ciapy. Spójrzmy jeszcze z góry na tego łotra, łotrzycę. Czyż nie jest piękna? Myślę, że tyle styknie. Smacznego! I lecimy dalej. Tutaj mamy młodą gienię, która upolowała sobie całkiem sporego jak do niej karaczana, dubia. Ale to chyba nas nie dziwi. No niestety nie zdążyłem uchwycić samego momentu złapania. Jeszcze jedno zbliżenie malutkie. Myślę, że tyle starczy. Tutaj mam pająka Cyriopagopus minax. Jak widzimy, szybciutko sobie złapał małą dubię. Może będzie miał ochotę na jeszcze jedną. Zobaczymy. No, nawet jak nie będzie teraz, to prędzej czy później zostanie to zjedzone. Lecimy dalej. Oto właśnie Lychas tricarinatus. Myślę, że tyle starczy, niech się z nim tu pobawi. Tu mamy Pamphobeteus petersi.
Pyk. Fajna, szybka akcja, co? Theraphosa stirmi. No i wio do dzioba.